Dobry wieczór, dzień dobry. Witam wszystkich małych fizyków. No i zapraszam do obejrzenia rozwiązania prostej kartkówki z kinematyki dla poziomu podstawowego. No i tak, kartkówka się składa z czterech zadań. Ostatnie zadanie to te wykresy dobrze punktowane. Z prostego zadania moja droga do szkoły. Z zadaniu na wzory, czyli na S równe V zero T plus minus A T kwadrat przez dwa i V K równa się V zero plus minus A T, ewentualnie pole pod wykresem, jak nam wyjdzie zbyt kolorowo. I też prostego zadania samochód pokonał z prędkością V jeden kawałek drogi, drugi, drugi kawałek drogi z prędkością V dwa. Mamy obliczyć prędkość średnią na tej drodze. Możemy zrobić na razie tak w tą wersję taką jednopunktową tego zadania, czyli zgaduję sobie, że prędkość jest, że, że droga jest, wynosi, żeby ładnie się dzieliła, to coś przez pięć, no to może załóżmy, że droga jest sto kilometrów, no to wtedy będę miał jedną piątą dwadzieścia kilometrów i potem osiemdziesiąt, a będzie się na ładnie dzielić. To załóżmy, że S jest sto kilometrów. Tylko świadomie już chcę wtedy stracić punkt, no ale zawsze lepszy punkt, lepszy ryc niż nic. A więc jedna piąta S to jest dwadzieścia kilometrów, cztery piąte S to jest osiemdziesiąt kilometrów. Czas pierwszy no to jest te dwadzieścia kilometrów przez dwadzieścia kilometrów na godzinę, a więc jedna godzina. Czas drugi to jest osiemdziesiąt kilometrów przez czterdzieści kilometrów na godzinę, a więc dwie godziny, czyli V średnie to jest sto kilometrów przez jeden plus dwa kilometrów na godzinę, czyli trzydzieści trzy jedna trzecia kilometra na godzinę. Na razie to zostawmy, cieszmy się, że mamy sto jeden punkt, a potem możemy sobie wykorzystać resztę kartki i zrobić poprawnie do końca, jak czas pozwoli. No dobrze, no, no to tak, te wzory to na razie się odpuśćmy, bo są łatwiejsze zadania, na przykład ten przystanek. No i tak, tu mamy przystanek, tutaj wiadomo, S równa się V razy T, jego przekształcenia tylko stosujemy. I tak, może zostańmy w metrach.
To też się da zamienić na pięć metrów na sekundę. Kto nie pamięta, to przypominam. tysiąc osiemset, osiemnaście tysięcy metrów przez godzinę trzy tysiące sześćset sekund się idealnie skraca i zostaje pięć metrów na sekundę. No i tak, czas. sześćset metrów muszę podzielić przez trzy, to jest dwieście sekund. trzy minuty to jest sto osiemdziesiąt sekund, no to tu prędkość jest zero, bo sobie oczekuję. pięćset, pięć kilometrów, czyli pięć tysięcy metrów przez pięć metrów na sekundę to jest tysiąc sekund. Tu mam dwa tysiące, co ja gadam, to jest sto dwadzieścia sekund, no widzicie, człowiek już nie kuma, ale to chyba nawet ładnie się dodaje, bo jest trzysta, tysiąc pięćset sekund. I jeszcze tak, czyli tutaj będzie dwa metry na sekundę, sto dwadzieścia sekund, dwieście czterdzieści metrów. Czyli łącznie mamy pięć tysięcy osiemset czterdzieści metrów, czyli V średnie to będzie pięć tysięcy osiemset czterdzieści metrów na sekundę, czyli wyjdzie tam kilka metrów na sekundę. pięć, osiem, cztery podziel przez sto pięćdziesiąt, to wyjdzie trzy osiemdziesiąt dziewięć metra na sekundę. To mi się zdaje, że to jest tam około czternastu kilometrów na godzinę, czyli biegiem do szkoły można byłoby ominąć oczekiwanie na autobus. No ten autobus to się ładnie tutaj wlókł. pięć kilometrów, pięć metrów na sekundę, dwadzieścia minut. No nie, no tak właściwie to jechał w korku, ale to mamy załatwione, czyli średnia prędkość można tu wpisać, można ją tu wpisać, może być tam około czternastu kilometrów na godzinę. Jest załatwione. No to zadanie drugie zwrócimy jeszcze. No i co? No skupmy się, na razie się skupiamy tylko na tych zadaniach, które są takie łatwe punkty, jakbym powiedział. No tak, takie łatwe punkty. A więc tu proszę bardzo, przygotowałem zmianę temperatury. Załóżmy, że zmiana, że temperatura początkowa była, nocka nadchodzi, jest minus dwa stopnie i jeszcze się kończy nocka, zaczyna ta temperatura wzrastać. I zobaczcie, jeśli to minus dwa, to mogły być na przykład jakieś notowania i tak dalej. Czyli tu jest, że jest plus dwa stopnie. Następna godzina to jest plus dwa stopnie, potem jest zero, minus jeden stopień, minus jeden stopień, minus jeden stopień i zero. Czyli co? Czyli y, temperatura rośnie z minus dwóch stopni do zera w pierwszej godzinie, a potem w drugiej już do plus czterech, no bo w sumie wzrosła tutaj o plus cztery, czyli o to w tym chodziło, żeby wzrosło dwa i dwa do góry. Potem jest napisane, że się nie zmienia, czyli nie ma pola, no to zostaje, tak? A potem jest tutaj minus trzy przez kolejne trzy sekundy, czyli o jeden w dół, o jeden w dół i o jeden w dół i w końcu skończyłem na poziomie minus jeden. I znowu w następnej sekundzie zero, tak? Czyli mam siedem sekund, siedem godzin na przykład, załóżmy, że to są godziny, braku zmian temperatury. O. I teraz idziemy do zadania. Czy to się zmienia temperatura? I tu jest wykres tej zmiany temperatury. Tu macie plus dwa, plus dwa, zero, minus jeden, minus jeden, minus jeden i zero. W kolejnych godzinach czy tam sekundach, no tak szybko temperatura się nie zmienia. Ale to jest nieważne. Wystarczy też zrozumieć, że to samo jest zmiana prędkości. To pokazuje nam przyspieszenie, więc jak macie to zadanie pod tytułem, że początkowa było minus dwa, a tutaj wzrosło cztery do drugiej sekundy, no to wzrosło o dwa, o dwa do dwa, aż do dwóch, tak? Czyli o cztery do góry. Potem napisaliśmy, że się nie zmienia, czyli się trzyma przez sekundę, a potem spada o jeden, o jeden, o jeden, czyli w sumie z dwóch spada o trzy, czy do minus jeden, ale to się dzieje w szóst, do szóstej, między trzecią a szóstą sekundą ruchu, czyli mamy ten spadek i y, potem się temperatura nie zmienia. No i teraz tak, jak nazwać ruchy? No to jak już mam ten wykres, to widzę i prosta zasada, jeśli ja się oddalam od osi, to znaczy, że moja wartość bezwzględna się zwiększa i to jest ruch już przyspieszony, czyli tu będzie jednostajnie przyspieszony, tak? I to był pierwszy ruch, drugi ruch, trzeci ruch, czwarty ruch, piąty ruch, szósty ruch. Czyli w drugim ruchu mamy ruch jednostajnie przyspieszony i w piątym ruchu mamy ruch jednostajnie przyspieszony. W tym jest ruch jednostajnie opóźniony, bo maleje wartość prędkości.
Jednostajnie opóźniony, czyli jak się zbliżam do osi tej zero tutaj, to mamy ruch jednostajnie opóźniony, czyli po prostu wartość bezwzględna prędkości maleje. Tu też jest ruch jednostajnie opóźniony w czwartym, czyli ruch jednostajnie, ruch jednostajnie opóźniony. No i następną rzeczą jest oczywiście, że się nie zmienia, czyli się nie zmienia tu i tu, to jest ruch jednostajny. Ruch jednostajny i mamy to z głowy, czyli mamy już wykres prędkości, mam nazwane ruchy i teraz się skupiam na liczeniu pola pod wykresem. No i pole pod wykresem, no to jest jeden, no bo to jest jeden razy dwa przez dwa, jeden. Tu pole pod wykresem jest jeden, dwa, dwa razy dwa przez dwa to też jest dwa. Tu jest jedna druga i tu jest jeden. Czyli jak chcę obliczyć S całkowite, nic innego jak tylko te wielkości po kolei dodaję. Mam nadzieję, że się nie pomylę. Późno jest. Zawsze można się pomylić, ale bodajże mi się zdaje się, że jest siedem i pół metra. A delta x polega na tym, że to, co jest pod osią, to mam napisać z minusem. To, co jest nad osią, mam napisać z plusem, a to, co jest pod osią, mam napisać z minusem. Zobaczcie, że pierwsze i ostatnie dwa ruchy były z minusami, bo były pod osią, a te dwa były nad osią. Jak my tu sobie poskracamy, to wyjdzie nam pół metra. Czyli prędkość średnia jest siedem i pół minuty, siedem sekund, tak dobrze mówię? Tak, ruch trwał siedem sekund, piętnaście czternastych metra na sekundę. Natomiast y, wartość prędkości średniej to jest przemieszczenie do czasu pół przez siedem, jedna czternasta metra na sekundę. Jest, jest. Wszyscy zadowoleni? Wszyscy. No i teraz co robimy? Jeszcze wykres y, drogi został. No to tak, w ciągu pierwszej sekundy pokonałem jeden, potem następne jeden, potem w ciągu trzeciej sekundy aż dwa do góry i to będzie batonik. Potem jest y, o dwa do góry, ale w ciągu dwóch, potem tylko pół w ciągu następnej sekundy szóstej i siódmej jeden. No i teraz, żeby powyginać śmiało ciało, jak to król Julian potrafi, Ja może sobie narysuję jeszcze raz ten wykres V od T, żeby było, czyli batonik by był widoczny, tak, o. No i teraz co? Yy, jemy tak. Obiad, kanapka, baton, obiad, kanapka, baton. Czyli poziom nasycenia na obiedzie to wyglądało tak, że jak się jadło obiad, to nasycało się tak. Jak się jadło kanapkę, to się nasycało coraz bardziej, a jak się je baton, to się nasycam równomiernie. No to co? Obiad, kanapka. Trochę za bardzo wyginam, no ale już nie przesadzajmy faktycznie, bo to już trochę nie wygląda jak funkcja. Yy, linia prosta, kanapka, znaczy obiad, kanapka i linia prosta, tak? No i w sumie urosłem do siedem i pół w ciągu siedmiu sekund, tak? Widać pięć, sześć, siedem i pół. Natomiast jeśli chodzi o położenie, to będę zawracał, czyli mamy w, na początku, że jadę do tyłu, potem jadę do przodu, tak normalnie jak tu widać, i znowu zawracam i mamy przemieszczenie. Jechałem do tyłu, do przodu, do przodu i zawróciłem jeszcze jeden. No to wyszło mi dwa i pół. No to ja musiałem nieźle coś policzyć słabo. cztery minus, widzicie? A wy nic nie mówicie, że cztery minus półtora to jest dwa i pół. No dobrze, że się zorientowałem. Był przypał. Jak tu damy dwa i pół. O, i bardzo dobrze, że się pomyliłem. No to widzicie, że wychodzi o pięć czternastych. No. I wyszedłem na dwa i pół i na dwa i pół skończyłem metra. No i tak, cofnąłem się, pojechałem do przodu, do przodu, do przodu. Zawróciłem pół metra i się zgadza.
cztery minus półtora, no to jest dwa i pół, a nie połowa. No dobrze, czyli mamy to z-, zrobione. Teraz wracamy do zadania czwartego, bo to też jest łatwe zadanie. No, na pewno co? Jadący zwalnia na drodze. A, to zwalnia. To ja to trochę zmodyfikuję to zadanko. Może tam szesnaście, bo trochę coś widzę, że za mało dałem, brzydko wyjdzie. No dobrze, zwalnia, czyli S równa się V zero T minus A T kwadrat przez dwa i V K równa się V zero minus A razy T. I szukamy tak. Szukamy opóźnienia A, czas jest dany i V K. A więc to jest zadanie, jak widać, przekształć pierwszy wzór. To przerzucam na tą stronę, a to przerzucam na drugą stronę. No i dobrze, że zmieniłem, zauważyłem, bo byśmy tutaj zaraz zobaczyli znowu porażkę. No to tak jak się rozwiązuje zadania po nocy, to tak jest, ale wy wypoczęci, przygotowani, na pewno dobrze wszystko rozwiążecie. Czyli dwa razy szesnaście razy cztery minus czterdzieści przez cztery do kwadratu. Czyli dwa razy sześćdziesiąt cztery, czyli dwadzieścia cztery przez szesnaście przez osiem i wychodzą trzy metry na sekundę kwadrat. Ładnie wyjdzie, a V K sobie doliczę z tego wyrażenia, czyli wstawię szesnaście metrów na sekundę i podzielę sobie trzy razy cztery, dwanaście, ojej, szesnaście minus dwanaście to cztery metry na sekundę. Czyli prędkość końcowa wynosi tyle. Jest, jest. I zadanko zrobione. Telefon do przyjaciela. Tu akurat by mógł być zastosowany, też by ładnie wyszło, ale to trzeba uważać. Jak już jest szansa wyliczenia tutaj, bo jest jedna wielkość nieznana, to pamiętajcie, że telefon, czyli pole, pole pod wykresem stosujemy tylko jak jest zbyt kolorowo. Jak jest tu jedno do wyliczenia, to od razu ruszajcie, nie traćcie czasu na te wzory. No i teraz, żeby była kartkówka pełna na symbolach. Czyli V średnie to jest S całkowite przez T jeden plus T dwa, czyli tu jest S i jest jedna piąta S przez V jeden plus jedna cztery piąte, żeby była całość S przez V dwa.
No i do wspólnego mianownika. O, tu będzie brakować, żeby było V dwa, V dwa, tu V jeden, V jeden. Czyli będzie S V dwa plus cztery V jeden. S się skróci, V średnie się wywróci, tu pięć V jeden, V dwa przez V dwa plus cztery V jeden. I teraz widzicie, że niepotrzebna nam była droga, a więc żeby były pełne dwa punkty, musimy tak sobie to zrobić. I podstawiamy dwadzieścia czterdzieści przez czterdzieści plus cztery razy dwadzieścia. Nie proponuję tak skracać, ale skrócę, czyli wyjdzie mi czterysta przez czterdzieści plus osiem, czyli przez dwanaście dzieli się przez cztery, trzy, sto. Dobrze, wyszło nam trzydzieści trzy i jedna trzecia kilometra na godzinę. Ok, no to dobrze. Wyszło fajnie. Cieszę się, mam nadzieję, że łatwe, podobało się. Naprawdę, jak ktoś nie potrafi za bardzo tych rysunków tutaj sobie nie pomyśli sobie, może nawet o temperaturze, proszę pomyśleć, o giełdzie, że akcje rosły, akcje spadały. Tutaj król Julian, yy, niech się uśmiechnie do Was. Dobrze? No to dziękuję za uwagę, życzę samych tam piąteczek, bo taką piąteczkę można by wstawić. Tak? I mam nadzieję, że dużo będzie ich postawionych. No dobrze, to dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.